Witam widzów w Capybara Rush. To jest Capybara Rush, gdzie jedziemy autem, kap kapibary jadą autem. Siup, siup, siup. Co to ma być? Czekajcie, biorę lives. Czyli biegniemy kapibara. Kapibara teraz biegnie, nie jedzie autem. Kapibary teraz nie biegną, tylko... Kapibary teraz nie jadą autem, tylko biegną. Dwie kapibary biegną. Cztery kapibary. Co tu robią auta? Przecież to jest przejście dla kapibar. Specjalne przejście dla kapibar. Co one, co one tu robią? Co tu auta robiły? Co to jest?
No musisz umyć wodą, przecież to jest
Co to ma być? Co to ma być? Dobra, dobra, to są reklamy. Mam, mam tu gdzieś to są reklamy. Witamy, Kapibary Rush. Właśnie, może zobaczmy wszystkie. U, w mieście. Kapibara biegnie w mieście. La la la, kapibara, kapibary. Let's go car! Let's go, let's go. Let's go. Gruba kapibara i mała kapibara. To jest super zespół. Gruba kapibara i mała kapibara. To jest super zespół. Zepsuł się zespół kapibara plus. Dobra, dobra, od nowa. Eee, lecą kapibary, kapibara, kapibara to jest taka kampiara. Kapibara, kampiara leci. Nie ma, to nie są kampiary, tylko kapibary lecą, la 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 la. Z inny poziom. Kapibara. Kapibar rush. Kapibar rush. Kapibara. Kapibara wywaliło się. Ale nie widzimy. Ciągle są reklamy. Ciągle są reklamy. Tyle wam powiem. Ciągle są reklamy. Bo powiem wam tak. Reklamy są ciągle, ciągle są reklamy. No tak, ciągle są reklamy. Tak, cały czas te. Bo się włączyłem neta. Nie włączyłem neta, żeby gra mi działała. No dobra, poza tym coś. Dobra, trigger. Dobra, trzeba spróbować, ale teraz flip. Eee, latające kapibary. Nikt tego jeszcze nie widział. Słup. Dobra, jestem dobrym kierowcą samolotu kapibara, ale chociaż z kapibara.
A to są bardzo dobre te ciasteczka, mama.
Mam tą grę na moim drugim telefonie. A na moim drugim telefonie mam tą grę. No chyba to ja już mam.
O, ile on wziął? Ile on ma tego hajsu, że tyle razy wyłowić te jaja? Chyba to był ostatni tap tap to mam. A, on też mam. Dobra, kitten, ups, kitten. Dobra, chwilę jadę. Dobra, chwilę lecę. Kapibary lecą, la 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 la. Kapibara, kapibara zbiera pomarańczki. Kapibara leci, leci kapibara. To z inną kapibarą nie mogę wy... Siu, kapibara, siu, kapibara leci. Siu, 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 siu. Omijać kapibary. Siupa. Co to są za rakiety? To chyba, to jest chyba najtrudniejsze. O, grę grałem. Grę kiedyś grałem, fajna jest. Full złomów. Złom jeden tu, czyścimy złom. I od nowa lakierujemy. Zamówimy ten i nowy złom. Start, wstyd za tuka swojego, ha, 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 wstyd za tuka. Dobra, kolejne. Dobra, dobra, dobra. I lecimy. Kapibara Rush na flea jest bardzo trudny. Sam powiem. Para Rush flea Kapibara Rush jest trudna. I chyba to jest... To jest, to chyba jest pierwszy poziom tego, tej Kapibara Rush. Pierwszy poziom to jest trudny. No nie no. Dosłownie przede mną. Dobra, idziemy z... A, no, no. Swim. Swim kapibara. Poczekajcie, na, czy na coś nie stać? Nie, na nic, ale mój kolega ma kapibarę z siary. Zróbmy tak jest. Kapibara to jest S siara. Kapibary S siary lecą. Kapibara leci. Siu, kapibara, kapibara umie pływać, co? Kapibary umieją pływać. Siup, siup, siup. O.
Coś, coś. Ten kiełbasę ci z folii wziąć? Kiełbasę ci z folii wyjdę od dopiero. Czy to włożyć z powrotem w tą folię?
Kapibara tu pływać umie.
Siupa. W Swim Barę jestem dobry. W kapibara też jestem dobry, tylko na swimie. Ile skorów już mam? Ile mam Oscarów?
No ale ciepło. No, no, no to tu wody dolałam i, i możemy.
No i nie no. Płynąłem bombę, ale dajemy teraz najzwyklejszy kapibara. Kapibara zbiera inne kapibary do akcji. Kapibara tu, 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 tu. Kapibara kampiara leci i kapibara kampiara skacze. Z kapibarą kampiarą się czuję dobrze. Dobrze, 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 dobrze. I jest kapibary, kampiary doszły i tańczą. Właśnie i teraz decyzja kupić. Coś się zrobił. Kupić kapibarę. Dobra, ale w sumie no, to jest koniec tego odcinka, więc do widzenia, nara. No i papa. Pa.